Siemanko, z tej strony Masters of Bricks. Jak widzicie, mam tutaj przesyłkę z archiwum Bricks. Część z Was może kojarzyć, że to jest wygrana w giveawayu właśnie u nich na Instagramie. Mogliście brać udział. Mi się udało, więc bardzo się cieszę, bo tu jest świetny zestaw. Za chwilę zobaczycie, co tutaj się w środku znajduje. Dlatego oczywiście, co nie śledzili tego właśnie konkursu, więc zapraszam Was na intro i sobie wracamy i odpakowujemy, bo jestem tak podjarany, że to jest świetny zestaw, więc intro i już za chwilę jestem z powrotem. Jak możecie zauważyć, już sobie odpakowałem, żeby oszczędzić Wam tego na nagraniu. No i mamy pudełeczko. Zobaczymy, czy pakowanie, tak, jest pakowanie takie, jak to można znaleźć w ich zamówieniach. Więc sobie wyjmiemy garść tego kartoniku, a w środku kolejny kartonik. Tak, kolejny kartonik. Tutaj już nic więcej nie znajdziemy, więc ja sobie odkładam na bok. I mamy już kartonik właśnie z naszą zawartością, naszym świetnym zestawem. Za chwilę sobie omówimy, jak już ujrzymy, co w środku znajdziemy, ale tu jest jeszcze owinięte. Jest oczywiście paczuszka Haribo, świetnych żelków na pewno mi się przydadzą przy mojej pracy. No i wizytówka z archiwum Bricks. Dziękujemy za zakupy. No tutaj akurat nie było zakupów, ale na pewno skorzystam w najbliższym czasie. Może mi się uda coś zamówić, bo mają naprawdę świetny wybór zestawów właśnie poniżej dwutysięcznego roku w większości, z tego co widziałem, więc na pewno warto dla takich smakorzy jak ja czy Afoli, może młodsze pokolenie też chętnie się zaopatrzy, bo to są takie rarytasy, tam można znaleźć. Sobie wyjmiemy nasz zestawik, no i mamy zestaw. Jest to zestaw pięć dziewięć zero sześć, jeszcze pod znakiem lego System. Wtedy wszystkie serie były pod tym znakiem, chyba jedynie Technik się wyróżniał. No i mamy tutaj pudełeczko niewielkie, kiedyś ono kosztowało około dziesięć, może dwudziestu złotych z tego co pamiętam, bo jeszcze to są czasy, kiedy widziałem je na półkach. No i ja jako taki młodszy, ja oczywiście patrzyłem na najwyższe półki, bo tam były te najdroższe, a na najniższych znajdowały się właśnie tego typu zestawy, które w dzisiejszych czasach możemy znaleźć w, głównie w polibagach, czy też w dodatkach do gazetek. No i jeśli chodzi o taką specyfikację, znajdziemy tam dwadzieścia cztery elementy, jedną, ale za to świetną, e, świetną minifigurkę, świetne nadruki. Jestem ciekawy, jak to się prezentuje. Mamy tutaj także y, troszkę pelerynki, świetnych nakrycie głowy, no i mały totem. No więc y, cena tego zestawu na dzień dzisiejszy to dwieście dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli chodzi o Allegro, a dwieście siedemdziesiąt pięć na Bricklinku znalazłem najniższą ofertę, jeśli chodzi o nowy, zapakowany zestaw. No i to jest z Niemiec, więc doliczmy tutaj jeszcze jakieś dwadzieścia trzydzieści złotych, no to wyjdzie podobna cena. No ale, e, szkoda odpakowywać, ale ja go właśnie dla Was tutaj odpakuję, zbuduję, no i zrecenzujemy sobie, bo oczywiście jest to prezent, a ja prezentów nie sprzedaję. Więc sobie zmieniliśmy karty, ja sobie właśnie odpakuję to pudełeczko. Może ja sobie je natnę, żeby nie uszkodzić, bo pudełeczko myślę, że sobie zostawię na pamiątkę. Jak tu się teraz do niego dostać, to jest pytanie. Chyba będzie ciężko bez jednak... Dobra. Niestety musicie przeboleć, bo właśnie uszkodziłem już pudełeczko. No i właśnie wartość spadła, więc zobaczmy, co znajdziemy w ogóle w środku. O, jest i pelerynka. Tutaj mamy luzem tą pelerynkę. No, mamy pudełeczko, więc ja sobie tutaj w tle zostawiam. No i mamy pelerynkę materiałowa, troszkę grubszy materiał niż obecnie dostajemy w Lego, ale te nadruki. Świetna główka tutaj takiej tubylca. No i mamy garść elementów, no będziemy chwilę budować. Więc tutaj instrukcja na jednej stronie się znalazła, więc sobie po kolei zobaczmy, bo tu warto podziwiać. Mamy tutaj w sumie kilka kroków, siedem kroków, żeby zbudować nasz zestaw. Mamy tutaj oczywiście alternatywną wersję stroną, która wygląda dość ciekawie, więc może i sobie przebuduję, bo to jest bardziej wystawowe moim zdaniem. Więc tak się prezentuje instrukcja, a tutaj mamy jeszcze mm, ulotkę reklamującą inne zestawy, tutaj już z podserii Adventures. E, świetne zestawy, na pewno będę chciał część z nich sobie odbudować. Mamy jeszcze taki mniejszy, ten chyba zestaw nawet gdzieś posiadam, może kiedyś będzie recenzja, chyba że coś mi brakowało. No i tutaj mamy jeszcze z, ton, e, z Thunderem kilka mniejszych zestawów, no i ten Rarytas. No i tutaj ten zestaw pamiętam, mój sąsiad miał ten zestaw z tym właśnie latającym um, poduszkow-, nie poduszkowcem, no taki wielki balon. On był świetnym elementem, co prawda był w środku pusty, ale w środku były właśnie klocki schowane i tam można też sobie przechowywać. Mamy tutaj także Ninja, pierwotną wersję Ninjago, którą też kilka zestawów pamiętam. Mamy też Star Wars, mamy Rogue Raiders, także świetna seria. Mamy także, tu jest chyba, o tą pamiętam, to bym chciał jeszcze kiedyś sobie zbudować. Mamy jeszcze podwodną policję, kosmiczną, to, to było moje marzenia także, więc możecie pisać w komentarzach, co byście chcieli właśnie z takich starszych zestawów. No i jeszcze chyba nie wspomniałem, jest to zestaw z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, więc ja miałem wtedy osiem lat.
No i już, już jest taka faza na Lego z, już pojawiała, więc ja sobie lecę budować, my się widzimy po lekkim cięciu, no i będziemy omawiać i się tutaj zachwycać tym małym, co prawda, ale świetnym zestawem. No i mamy zbudowany nasz totem wraz z figurką, która jest fenomenalna. Na pewno i będzie to moja jedna z moich ulubionych, najbardziej wartościowych figurek. To mogę przyznać rację, że te zestawy z tych lat, co prawda nie posiadam ich zbyt wiele, ale zawsze cieszą. No i budowanie chwila, ale myślę, że sam efekt tutaj robi wrażenie. No sam totem, jeśli chodzi o konstrukcję, wy-, wygląda dość no kanciasto. No ma tu jakieś zaokrąglenia, ale mamy zlepek kilku elementów w różnych kolorach, y, troszkę żółtego, niebieskiego, czerwonego, no ale myślę, że i tak wygląda dobrze. Jak na te czasy, myślę, że w dzisiejszych czasach byłby lepszy, ale tutaj jest figurka, która jest fenomenalna. Ma oczywiście włócznie z takimi piórkami niebiesko-czerwonymi. Mamy jeszcze jeden zapasowy element, który tutaj znalazł się także na szczycie. Mamy pająka, mamy świetne nadruki, może sobie zdejmiemy te akcesoria i się przyjrzyjmy właśnie tym oto nadrukom. Świetny torsik, mamy świetne nadruki i na nóżkach. Ci dzisiaj rzadko te nóżki są, znaczy nie rzadko, ale nie zawsze są drukowane, a tutaj w takim starym zestawie bardzo dobrze. Mamy świetny odlew hełmu, tutaj możemy sobie na przykład piórka jeszcze doczepić, bo mamy takie uchwyty. No sama, sam nadruk na twarzy także jest świetny, bardzo wyjątkowy. Mamy oczywiście pelerynkę, mamy oczywiście także i z tyłu pustkę, ale widzimy, jak to z tyłu się prezentuje, no ale na pelerynce robi także robotę. No i na pleckach tam widzę, że nic nie mamy, więc nie będziemy sobie zdejmować. No ale sami zobaczcie, jak to się prezentuje. Możemy tutaj sobie fajnie oprzeć naszą włócznię, jakby mi się oparła właśnie, to byłoby dobrze, no ale o, w ten sposób, no i pajączek tutaj do dyspozycji się właśnie skrada. No i to by było na tyle, ja tu nie będę oceniał, bo chyba widać, że warto y, takie zestawy mieć w swojej kolekcji, no bo same sobie robią robotę, no i fajnie mieć w, jako nowy zestaw w swojej kolekcji. U mnie będzie na pewno na jakimś wyjątkowym miejscu się prezentował, bo na pewno warto skorzystać z sklepu, z archiwum Bricks. Ja na pewno do nich jeszcze zawitam, coś kupię, bo miałem ostatnio spory wybór. No ale myślę, że to się niedługo zmieni i będziemy mogli więcej takich rarytasów pokazywać. No i jeszcze będę kompletować swoje zestawy, więc czekam na wasze opinie o tym zestawie, co byście chcieli zobaczyć właśnie takiego starszego. No i piszcie, czy mieliście okazję zakupić coś właśnie z archiwum Bricks. Więc to było na tyle i widzimy się już w kolejnym filmie. Pa!